Siemano, z tej strony MaksymEssa i w tym filmie wam, e, w tym filmie zbudujemy, e, wyremontujemy tą część magazynu, bo postanowiłem, że jeszcze sobie ją wyremontujemy, tylko zapomniałem o paru rzeczach. Gdzie ja mam te łopaty? Tutaj, bo mi się przyda jedna, wiem, że one są wykończone, ale mam jeszcze trzecią, którą schowałem. O, będzie trzeba zdobyć jeszcze jasnogłaz. A nie, my mieliśmy trzydzieści dziewięć jasnogłazu. To się, to się nam przyda. Bo chcemy mieć tutaj tak ładnie. Y, o, tak, tak akurat nie chcemy, ale chcemy mieć tutaj ładnie y, tak zrobione, ale też chcemy mieć właśnie w tych miejscach lampiony. O kurde, myśmy... Czekaj, czy jak zniszczymy to jedną... Dobra, to można przesunąć tutaj. O... Żeby nie było, żeby to tak brzydko nie wyglądało. I tutaj będzie trzeba zrobić tą ścianę o jedno dalej. Tutaj. Żeby było symetrycznie tu było. Nie chcemy, żeby to było krzywo, chcemy, żeby to było symetrycznie. I też tu zapomniałem o tym, będę musiał zdobyć rzeczy i na pewno będzie... No nie na pewno, nie obiecuję, ale będzie chyba part dwa z tego budowania, bo to też wiele rzeczy do ogarnięcia. Więc dobra, zacznijmy się zabudować. Tutaj będzie miejsce, w którym... A, tego miejsca jeszcze nie ogarnąłem. A, to tam szybko będzie. Raz, dwa i... O. Dobra, dobra, dobra. To nie wiem, czy zrobię teraz, czy w ogóle kiedyś, kiedyś. Ale to przygotowałem takie miejsce na takie coś. E, znaczy tu, no wykopałem tu trochę też, ale też było tutaj właśnie takie miejsce, nie wiem skąd, nie pamiętam tego. Pewnie tu było, pewnie kiedyś się widziałem, ale nie kojarzy mi się teraz.
Ale pewnie już przy nim, przy tym miejscu już kiedyś byłem. I je pewnie widziałem, a więc... Dobra, zmieńmy to na symetryczne. Przestawmy sobie te deski tu. Yy, motykę musiałem sobie... Będę musiał ogarnąć. Ale farmą się zajmiemy. No wiem, że się zajmuję farmą, ale głównie w tym odcinku się zajmiemy. A, gdzie... A ja mam je odłożone tu do skrzynek. Connected Oak Plant. Nie zasadzić, ja chcę zjeść. No dobra, niech jeden już rośnie. Dobra. Czy my takiego dilta mamy? My serio jednego? Nie no, ale co z tego staka? Czemu Piotr nam wziął mniej? Jakiegoś trolla tu Minecraft robi. Tutaj musimy zniszczyć to. I dać tutaj wodę. Ta farma wiem, że to jest teraz poniszczona mocno, ale ją się naprawi. Ym, o. Dobra, my idziemy teraz tutaj. Potrzebujemy wziąć sobie... O, odłóżmy sobie tego dirta, a potrzebujemy sobie wziąć to. To jest connected, więc to nam się szybko nie skończy. W ogóle nam się w sumie nie skończy, dopóki nie spalimy lub nie wywalimy tego z ekwipunku gdzieś daleko. A, tutaj co ja robię? Tutaj już nie musi być. Tu akurat musi być. I tu w sumie musi być. O. Ale tam dalej to trochę za daleko wziąłem. O, dobra. Teraz. O. Mamy tu coś takiego. W ogóle nie wiedziałem, że Maksymowice się tak rozwiną i w ogóle, że ta wioska będzie. Myślałem, że ja będę chwilę nagrywał z tego. Ale to i tak pójdzie na marne i pewnie skończę stąd nagrywać, ale na Maksymowicach nagrywam dużo i też i gram dużo w ogóle i tak dalej. Na początku myślałem, że ten kanał też nie będę na nim prawie nic nagrywał. A tak było kiedyś, jak miałem swój stary kanał, na którym miałem tysiąc trzysta subów, więc na głównym kanale MaksymEssa please wbijajcie suby. Aż do tysiąc trzystu, bo bardzo bym chciał to odzyskać.
Miałem taki kanał. I też miałem kanał MaksymEssa Games, MaksymEssa Plus. One chyba dalej istnieją nawet, ale nie da się na nie wejść. Bo są stworzone przez Gmaila, który nie istnieje. Ej, nie, bo przecież kanał musi być stworzony chyba przez innego Gmaila. E, dobra, mniejsza o to. E, weźmy sobie... Ym, może portal? A, krzesiwo musimy też wziąć właśnie. Żeby... Serio nie mamy krzesiwa? Nie no, musi gdzieś być, please. Abyśmy mieli. Wiem, że Muciek musi mieć gdzieś na pewno. On to na pewno będzie mieć, ale... Zobaczmy u siebie. Proszę, nie, tam dalej już nie ma nic niestety. Czemu ja poszedłem po ziemniaki, żeby zjeść, jak ja przecież miałem w ekwipunku chleb wcześniej, ale dobra. Nawet mi się kojarzy, że on miał tutaj gdzieś krzesiwo. Gdzieś w swojej... O, jaki bogaty w złocie. O, krzemień. Dobra. Dobrze, że mam żelazo, bo zapomniałem w ogóle, że <clears throat> żelazo jest potrzebne do tego. Może tu na tym wejściu tak zrobić, że... Znaczy to nie będzie tajne przejście, to jest zwykłe przejście, bo od Maćka nie jest jakoś zakryte. Bo ja chyba miałem o jedną kratkę ten por... Oj, ej! Da się w ogóle taki portal odpalić? Kwadratowego się chyba nie da, więc... Albo wiem co. Nie, dobra. Chyba musimy to skopać w sumie. Albo w sumie zróbmy inaczej to. Zróbmy taki o normalny portal. I to do... Skąd ja mam jeszcze jeden? No, postawię. Um, teraz weźmy sobie te rzeczy w sumie.
I półki, półki, półki gdzieś były. Tu są. trzydzieści pięć. Eee, crafting table. Crafting table. A, gdzie connected. Dobra. <clears throat> Tu będą półeczki. Czekaj, czemu ja zawsze daję na samej górze? Tutaj będą craftingi. Od najjaśniejszego do najciemniejszego. Tutaj będą piecyki. Ja mam w skrzynce. Jeden, dwa. Mamy workshop table, table i connected table. Mamy też taki stół kowalski. Połóżmy sobie. Ja się go odpalić, to dobra. I to, to na razie nie, ale to i to. A. Półeczki. Tutaj jakiś stolik by się przydał. Może. Dobra, weźmy sobie jakiś stolik, jak mamy. A jak nie mamy, to w sumie od razu biorę rzeczy drewniane do skraftowania. W razie jak nie będę miał. Dobra, nie ma i... Nie ma. Więc musimy skraftować, a mamy tylko jedną deskę dębu, więc idziemy sobie tu. Kurde, szkoda, że z pół bloków się nie da skraftować bloku, ale... Patyki i czy starczy nam trochę na trochę stołów, czy coś jeszcze potrzeba? Ogólnie. Kurde, ja bym chciał ten lepszy stół, nie ten słabszy. Eee, eee, T. A, aha. To <clears throat> jest do skraftowania tu. Eee, mogę, osiem, dobra. Chyba starczy.
Trzy, cztery, pięć, sześć. Starczy. Te skrzynki musimy zniszczyć. Mamy tu dwie skrzyneczki. Przestawiamy je tu. Tu sobie dajemy taką ściankę. Zróbmy taką. U, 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 u. Musimy to przestawić. No, to mam pomysł. W sumie. Też musimy zniszczyć. Proszę, czy będzie dało się stawić tabliczki na półkę? Jest, da się. Gdzie do magazynu. Tu, tu i tu. I to samo tutaj wejście do magazynu. Tu, tu, o. Tu i tu, dobra. Teraz tu dajemy. A, a, a może zróbmy taki stolik. Taki starczy. Coś tu mi się przy... Ten pulpit, który odłożyłem. Kolejny został w skrzynkach. Wiem, że on nie działa, bo patrzymy, bo villagerzy tylko mogą na nim craftować ten. Villagerzy tylko muszą do niego podejść i wtedy będzie można. <clears throat> Ale na razie to się prezentuje tak. Weźmy to sobie, zniszczmy. Tu dajmy półeczki. Dobra. U. I tutaj nie. Dobra, weźmy może zróbmy jakiś kącik na półeczki. Tu może. Ej, tu tak pasuje. Jeden. O, a, to łatwo skraftować. Chodźmy do craftingu. Ja już dobra, już może się pokazywać. trzydzieści dziewięć jest skraftowaliśmy, to troszkę za dużo, ale się kiedyś przydadzą.
Ta reszta, która nam została. Dobra, widzowie. To tak się prezentuje właśnie nasze tutaj miejsce. Tutaj wam jeszcze pokażę magazyn. Szybko, szybko, zanim o tu tutaj są półki i tutaj takie coś. A więc widzimy się w następnym odcinku. Na razie.